Witam ponownie, moi drodzy. W trakcie zapomniałem powiedzieć, że wyszło kilka błędów w tym samochodzie. Między innymi taki błąd jak P1352 sklasyfikowany jest jako przekaźnik żarzenia. I z czego to wynika? Ono wynika to z tego, że spalone są dwie żarowe świece i ten błąd się zapala. Oczywiście diagnostyka polega na tym, że nie bierzemy przewodu, bezpośrednio dotykamy do świecy z instalacji 12 V, z uwagi na to, że to są świece 5V i je zniszczycie. Więc jakakolwiek diagnostyka będzie polegała na użyciu multimetru. No i oczywiście ciężko teraz się to robi jedną ręką, a drugą się filmuje, ale na przejście, czyli dźwiękowy sygnał ma być, jeżeli dotkniemy do masy i do góry świecy, czyli jeśli przejście jest i sygnał dźwiękowy się pojawia, to znaczy, że świeca jest dobra. W tym przypadku dwie świece tą metodą zostały sprawdzone i dwie są spalone. W tym przypadku niefortunne jest usytuowanie samych świec, bo zobaczcie, to jest praktycznie z tyłu silnika, pod obudową filtra powietrza. Usytuowanie jest takie dość, można powiedzieć, niewdzięczne. Tak one wyglądają. Żeby to dokładnie zrobić i niczego nie zniszczyć, trzeba będzie odłączyć całą tą szynę, która zasila, czyli żeby ona była luźna, żeby te kapturki były luźne. I odłączamy sobie ją z wtyczki, z dwóch śrubek. Te kapturki, które są tutaj, podważamy czymś, najlepiej wygiętymi szczypcami takimi, żeby włożyć praktycznie dwa palce i do góry podciągnąć. W tym przypadku te świece już zostały poluzowane, była niepewność, czy się odkręcą, czy się nie urwą. No tutaj w tym przypadku to auto jest w oryginalnym przebiegu 132 tysiące, jako pierwszy właściciel. Tutaj nikt nic nie grzebał, one są jeszcze w oryginale, nic nie było wymieniane, poluzowane zostały wszystkie, wszystkie się ładnie odkręcają. Także może się uda. Może jedną wyjmę i zobaczymy, czy jest poluzowana. A tak wygląda. Ta akurat jest spalona i diagnostyka będzie polegała na czym? O, ciężko mi będzie tutaj. Czyli bierzemy sobie do obudowy, czyli tak, nie da się to bardzo zrobić jedną ręką. I w taki sposób. I teraz akurat w tym przypadku ta nie piszczy z uwagi na to, że jest spalona. Przy prawidłowej Dobrej świecy będzie sygnał dźwiękowy, czyli coś takiego. Zakładamy nowe, oczywiście z ten gwinty, plus tutaj to prowadzenie głowicy smarujemy smarem ceramicznym, białym, no i dokręcamy oczywiście z odpowiednim momentem przewidzianym dla tego silnika. Tak na szybciutko jeszcze powiem Wam jedną rzecz. Tu widzicie, już nie ma filtra, mam go w tej chwili w ręce. Tak on wygląda. Tak jak powiedziałem, tu jeszcze jest w oryginale wszystko zamontowane. Na co zwróćcie uwagę, jak będziecie ten filtr wymieniać. Spójrzcie tutaj na taką jedną rzecz. Tu jest taki specjalny dżingiel, tak go nazywam. Cały ten wkład przekręcony jest na torksy. Raz, dwa, trzy. Ale cóż z tego, że sobie te torksy odkręcicie i będziecie wyciągać na siłę, bez jednego manewru zniszczycie pewien element. To jest odpowiedzialny za odwodnienie tego filtra. Mianowicie przed jakimkolwiek wyjęciem, kurczę blaszkę, zobaczcie sobie jedną rzecz. Ten element jest ruchomy. Widzicie? W takim położeniu jest zamknięty. Żeby go zluzować i można będzie go wyjąć bez uszkadzania tego elementu, który jest odpowiedzialny za odwodnienie, musimy go przekręcić. Musimy go przekręcić w drugą stronę. O, w takiej pozycji. Wtedy dopiero po odkręceniu tych trzech śrub możemy sobie wyciągnąć. To jest taki długi trzpień, on przechodzi przez cały wkład i na końcu jest o-ring, tak? Jeżeli go wyciągniecie od razu od dołu tą rureczką, wyleci Wam ropa. No i oczywiście później nowy filtr wkładacie. Po przykręceniu przekręcacie znowu ten element, blokujecie go i to cała filozofia. Chyba tyle na obecną chwilę. I będziemy działać dalej. Teraz w tej chwili będzie rozpinany rozrząd, ustawione wszystko na blokadki i będziemy działać dalej.